Dzień dobry, jak ten czas szybko leci. Niedawno się nagrywało, teraz znowu się nagrywa. Te tygodnie tak lecą, że naprawdę. No, teraz znowu już trochę przymrozek złapał. No i tak trochę jest paskudnie się coś robi, bo ogólnie jest zimno. No i tu jest godzina 12. Co smacznego życzę Wam. Dzisiaj bym chciał Wam opowiedzieć na te Wasze pytania, czy tu byłem, czy tam byłem. No naprawdę tych miejscowości, jak ja tutaj spisałem w tych komentarzach, to jest około prawie 30. No, chociaż naprawdę zliczyć te wszystkie miejscowości, gdzie ja byłem, to byłoby chyba, ja nie wiem, więcej jak 200 może. No, przede wszystkim mówicie mi, czy tu byłem, na przykład w Pomie jakimś tam. Nie no, po Pomach na pewno jeździłem. Reńska Wieś na przykład. To był bardzo dobrze zaprzyjaźniony nasz POM w Reńskiej Wsi, to jest koło Kędzierzyn-Koźle, miejscowość niedaleko. To jest w Opolskim. No, zawsze jak przyjeżdżali rano, pamiętam to, zaopatrzeniowcy właśnie z Reńskiej Wsi, to zawsze nasza pani zaopatrzeniowiec zawsze mnie posyłała tam jakieś ciasto kupić. No, kawę tam się zaparzyło, cały dzień prawie siedzieli, bo tak, oni przywieźli jakąś listę swoich braków części i myśmy zaoferowali swoje znowu, co nam potrzeba. I taka, bo przede wszystkim jak ja wcześniej już Wam opowiadałem, to takie na podstawie wymiany. Tak samo po całej Polsce jak ja jeździłem, to też miałem wykazy, co potrzebuję, a co mamy nadmiar. No, a szczególnie tam, gdzie robili remonty C-4011, nie? No, a ich było naprawdę bardzo dużo pomów. No. Jedynie mnie tylko w tamtych latach dziwi, że Ursus C45 to w sumie w trzech pomach najdłużej robili. Remont, niby remont kapitalny, nie? Jak Garwolin to jest mazowieckie, Kąty Wrocławskie to jest na Dolnym Śląsku, koło Wrocławia, Kąty Wrocławskie i Wałcz, Ursusy C45. Zresztą o czym to świadczy?
Świadczy o tym, że te ciągniki nie wymagały aż takiego remontu kapitalnego jak inne ciągniki, na przykład C-4011 czy 325, 28 czy 30. No, bo co tam? Tam tylko co, sprzęgło, koło zamachowe trzeba było ściągnąć prawe i tam dostać się do sprzęgła, tarczę wymienić, zresztą tych części też nie brakowało. Z lewej strony koło zamachowe, no regulator obrotów w Ursusach, no układ paliwowy, ewentualnie olejowy, ale skrzynie to na ogół tam się nigdy nie zaglądało. No na pewno te Ursusy to były tak masywne, że Bory tucholskie, no wiadomo, tam się jeździło i do Tucholi, no wiadomo, tam remontowali hydraulikę do ciągników. Co to, Świdwin, Wałcz, Barlinek, Gorzów Wielkopolski. O Gorzów Wielkopolski szczególnie jak się nieraz jechało ze Szczecina, to trzeba było kiedyś ciężarowymi samochodami zgłaszać się na PSK. No, to jest Państwowa Spedycja Krajowa tak zwana, żeby tych pusto przebiegów nie było. No nieraz jak się pusto jechało, to przeważnie z Ursusa, z Gorzów Wielkopolski, co? Tam odlewy robili, no na potęgę, chociaż i Pafawag, a to doszło do Archimedesu, bo szczególnie ja brałem nieraz jak tutaj na Wrocław, to tak do Archimedesu najlepiej mi pasowało jeszcze korpusy do podnośników, chociaż Archimedes też odlewał swoje. No ale to było w ten czas takie zapotrzebowanie, że naprawdę no, tych części było bardzo dużo. Było potrzeba. Orzysz. Orzysz teraz tak, Stare Juchy. Często tam byłem w Starych Juchach. Nie wiem, czy jeszcze do dzisiaj jest hotel Palimonka się nazywa. Wydminy, Czarna Białostocka, o, tam Agroma była właśnie. Tam przychodziły części wagonami ze Związku Radzieckiego do detów szczególnie, do maszyn. No, jak ja tam jeździłem, to szczególnie właśnie do detów i też PSK się załatwiało. Jak nieraz nie było takiego ciężaru, to zawsze coś tam się brało, jakieś 2-3 pojemniki, aby był w miarę jakiś tam ładunek był.
I do zakładu się jechało, do Czarnobiałostockiej. Tam produkowali rozrzutniki obornika, te dwuosiowe i lodówki. No, pola, to były te 125, Czarna Białostocka, może niektórzy pamiętają. No bo jeszcze nieraz spotykam na lodówkach z tyłu na tabliczce Czarna Białostocka. No to z taki blach z odpadów praktycznie robili. W sumie chyba obudowę nawet. No, nie zapomnę, jak ja tam zajechałem raz, pierwszy raz zimą i na portierni tam spisują mnie, ja nie wiem, tak dokładnie, i z tyłu ktoś mnie maca. Ja się oglądam, a tu potężny jeleń. Nie wiem, czy miał rogi w ten czas, czy już zrzucił te rogi. Ale on był nauczony właśnie, że jak kierowca przyjeżdżał, zawsze coś tam dawał, jakieś smakołyki, on był taki oswojony. No, później tam spisali mnie na tej pierwszej bramie, wsiadał ze mną portier, jechał do następnej bramy. Tam znowu spisywał i jechał na terenie zakładu, bo prawdopodobnie tam jakieś no, tajemnicze produkty produkowali jakieś, no, które były pod no, ścisłą na pewno tajemnicą. No. A tam były takie potężne kopce wielkości budynków, można powiedzieć. Taki nasyp, a na tych nasypach sosny rosły właśnie. I tam to widocznie jakieś podziemia były, czy magazyny, no nie wiem, do tej pory jakoś tak. Tam też zresztą mnie tam się nie dopytywałem, bo to w tamtych czasach to zaraz by powiedzieli jakiś no, szpieg. Co tam jeszcze się jechało? No nie mówię Olecko, Gołdap, tutaj niżej już Mońki, Kleszczele, Czeremcha, Sokołów Podlaski, no, te strony, chociaż naprawdę trudno mi teraz wszystkie tak wymienić, tak trochę mieszam, trochę północ wschodni, trochę tu zachodni, teraz tak Chojna, tam Majorki robili, Świdwin, 40, Bizony taśmowo naprawiali. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Dużo było, no. Łęczyca, Piątek, Łowicz, o tu te strony, Teresin, Sochaczew, tu już mówi podkarpackie, jak Tyczyn, Nisko, Koło Lublina, Nałęczów, Piotrowice. No naprawdę jest dużo. Tu się dopytujecie. Kraków, Batowice się jeździło. Ja tutaj gdzieś mam jeszcze takie pospisywane, które no na Namysłów, to wiadomo, to nieraz dużo jest takich, że po drodze się wstąpywało. No i Bolszewo, Juliszew na przykład koło Płocka, Gostynin, Łanięta, koło Koła Wrząca Wielka, tam naprawiali regulatory na ciśnienia i zawory hamulcowe, takie pneumatykę szczególnie. No, każdy POM miał jeszcze jakieś takie specjalizacje. No, a każdy POM naprawiał jakieś bieżące remonty traktorów i maszyn rolniczych, szczególnie jakiś tam kombajn był, silosokombajny. O, silosokombajn jak był ja z Czarnobiałostockiej, przywoziłem części do takiego kombajnu do ścinania zielonek KS-26. To były radzieckie takie. I ja kiedyś wynajęli mojego Supra i ja tu właśnie do PGR-u, bo akurat nie mieli czym kosić kukurydzy.
Bo to zaczepiany był, tak?
No właśnie tak, zaczepiany taki, no. I od razu dmuchał kolanem na przyczepę taką osiadkowaną. No, KS26, to znaczy 2,6, prawie niecałe 3 metry szerokości, proszę sobie wyobrazić. No, jakie tam obroty były.
Ale to wciągarkę wtedy ściągałeś w Suprze?
W ten czas nawet chyba nie było wciągarki. Nie wiem, czy w ten czas nie poszedł do remontu. No, jakoś tak był przygotowany. A może i ściągał, ja już nie pamiętam, bo już tam parę razy się...
No bo na pewno trzeba byłoby ściągnąć, no bo
A oczywiście, bo tam wyjścia nie było na wałek. To było to i co jeszcze tam miało, fajnie rozwiązanie były. Z tyłu jak były noże, się obracały, na przykład włączyło się agregat i się przesuwało kamień. I te noże się obracało takie ślimakowe i tym kamieniem się docierało się właśnie do tego każdego, który to ciął.
ostrzyło.
No, ale jak kiedyś pomyśleli, no tam w Związku Radzieckim, jak tam mieli na przykład 100 czy ileś hektarów w jednym kawałku, to co by musiał gdzieś tam stawać, ostrzyć gdzieś albo ja nie wiem, zjeżdżać. To wszystko się robiło w plenerze, można powiedzieć. No, to były szczególnie te, no. Tam do Francuzów się też ściągało do kombajnu te kasalisy, no to też były, ale bardzo krótko, Myśmy je sprowadzili i później myśmy już sami zaczęliśmy produkować te agregaty do zbioru kukurydzy. No, bo to były szczególnie do tego.
To przystawki, tak?
Takie przystawki, no.
Do bizona.
No ale to były już kompletne kombajny Gierek właśnie sprowadził.
Mhm. To nawet fajna taka kronika filmowa jest, jak tam sobie ktoś może wpisać w internecie, na YouTubie, właśnie o tych Rivierre Casalis.
Mhm.
Mówią o tym, że tam problemy z częściami były.
No bardzo, bo trzeba było najpierw gdzieś tam do Zjednoczenia w Warszawie, zdaje się, za pismo i oni dopiero to ściągali sami. I później powiadomienie przyszło, że tam przyszło na przykład do Świerklanca, na przykład do Agromy w Ząbkach koło Warszawy, no ulica Melaków, ja się nie mylę, co tam jeszcze, no bo te Agroma tutaj w Kaliszu, no jak ona się nazywała, ja już zapomniałem, no Szczypiorno właśnie, tych nazwisk, że człowiek zaczyna się już gubić.
Szczypiorno.
No do Szczypiorna to tam na ogół do ciągników by były części tylko, na ogół. No, wkomasowane były w jedno miejsce, a Szczypiorno właśnie rozdzielało na poszczególne agromy.
To w sumie do Zetora potem słynne, nie? Że tam było zawsze.
No właśnie o to chodzi. No, ja pamiętam, jak się zajechało do Szczypiorna, to ja to po placu chodziłem, głowice były podpierane drzwi, wrota, żeby wiatr nie ten, albo jakieś obudowy żeliwne. Ja nieraz rozpoznawałem korpusy tylnych mostów, silników, to były na dworze w stosach poukładane. Tylne felgi do Supra, do Zetorków różnych. I nawet tego to były takie jak kręgi poukładane w takie piramidy. No naprawdę tych części było. A w środku to przeważnie już takie były takie naprawdę takie no, skomplikowane bardziej, już jak pompy wtryskowe, olejowe, no, części do głowic, do silników, wały korbowe. To już były w magazynach zakonserwowane oczywiście. No. Koła zębate na ogół były, jak z Czech przychodziły, to były malowane. Na przykład na zielono, na niebiesko były koła. No, u nas to nie było tego, nie było takiego stosowania. Co tam jeszcze? No, w Łodzi, w Agromie, ulica Duńska, znaki drogowe to stały wetknięte w koła zamachowe od Ursusa C-45, od sprzęgła. No.
No to od razu ja rozpoznałem, ja tylko wjechałem, to już. A teraz te koła są tak potrzebne tutaj kolekcjonerom. No. No, Oborniki Wielkopolskie, tu się pytacie, czy ja byłem w Obornikach Wielkopolskich? Tak. Ja pierwszy raz zajechałem zaopatrzeniowcem. On już nie żyje. No, bo on tam jeszcze do Tuczna, myśmy zajechali tam do Ryczywół, tam miał jakiegoś znajomego, tak odwiedzał i po drodze w lesie jeszcze parę tui sobie w zimie, pamiętam, wykopał. No, jeszcze ja mówię, dlaczego zimą, bo prawdopodobnie tuje w zimie się przesadza, nie wiem, tak zapamiętałem, nie? No i pojechaliśmy z nim w ten czas do Chodzieży myśmy jechali i do Obornik Wielkopolskich. I teraz, no gdzie ten POM jest? No, stajemy akurat na ulicy i jakiegoś faceta się pytamy, gdzie jest tu POM Oborniki, nie? A on pokazuje, że pojedziemy prosto, później po lewej stronie, no, w kierunku tam Piły, nie? I tego, ale tak czyta u nas szablon na drzwiach jest, POM Oborniki. Przecież jesteście z Obornic, co wy? Ja mówię, tak, jesteśmy, ale to nie z tych Obornik, z Obornik Śląskich. Mówię, koło Wrocławia, aha, no to uwierzył. No tam przerabiali żuki na pogotowia techniczne w tym POM-ie w Obornikach Wielkopolskich. No.
A Lubliny też tam robili te 51?
Nie.
Bo to też były takie pogotowe wcześniej.
Były, nie wiem gdzie to przerabiali właśnie te, montowali, czy to gdzieś prawdopodobnie niektórzy to nawet jednostki wojskowe, warsztaty takie wojskowe przerabiały, na przykład Lublinki.
Albo Autosan może, bo to Autosan też jakieś nadwozia robi.
No to nigdzie nie spotkałem właśnie.
W Jelczu jakieś nadwozia robili.
Było bardzo dużo jeszcze tych pogotowie. U nas w POM-ie było pogotowie właśnie techniczne Lublinek. Niektórzy Lublinki mieli jeszcze ten tregiel wystający, szynę taką, żeby był ten flasecug założyć z tyłu, żeby coś wciągnąć, jakiś silnik, jakąś ciężką zwolnicę do warsztatu. Tam była spawarka, tam była tokarka, stary zresztą były też pogotowia techniczne. Aha, czy w Legnicy czy byłem? Oczywiście, Legnica Piekary. No, a stamtąd był kierowca w Gryficach ogórkiem, autobusem. Ja byłem ogórkiem w Gryficach i był z Ząbkowic Śląskich Władek. Nie wiem, coś, ja kiedyś tam próbowałem się gdzieś dodzwonić, dopytać, nie wiem, czy on żyje, czy nie. No, Władek, jakbyś tego, to odezwij się kiedyś do mnie. No, bardzo myśmy się tak polubili z nim. Kilka lat myśmy byli razem tam co roku jeździliśmy i dlatego taka przyjaźń. No, ja pamiętam w ten czas Jak był on, urodziły mu się dwie dziewczynki, bliźniaczki. No, jeszcze pogratulowali tam później jakiegoś kielicha myśmy pili na tą część właśnie. No, ciekawe, jak tam Władek. No. Później tak był tak Władek był, teraz ten z Legnicy, nie wiem, tam oni się zmieniali. Taki starszy pan jeździł ogórkiem, ja trzecim ogórkiem, aha, Stasiu z Oławy, ale prawdopodobnie nie żyje już ten Stasiu. No, z POMu z Oławy, też ogórkiem, no. On tam trochę <laughs> takiego pecha miał, bo nowe nadwozie miał w ogórku i tak w Rewalu, blisko, w cieniu zawsze pchał się pierwszy, żeby w ten cień wjechać. Między takie dęby tam chyba były, dosyć takie okazałe drzewa. I raptownie kierownicą odbił i zapomniał, że przecież tył jeszcze ma dość długi zwis. I okorował ten tył. Matko, jak on się martwił o to. Później w szkole zbiorczej, tam gdzie myśmy stacjonowaliśmy, na boisku, tam bliżej szkoły zaraz było takie jakieś szambo, nie szambo, nakryte blachą, dość grubą blachą. A on jakoś to wjechał przednim kołem i zapadł się tam właśnie w to. No, tam trochę coś uszkodził, pogniótł trochę z blacharki od spodu. Myśmy go tam wyciągali <laughs> drugimi autobusami. No, później w Koszalinie jesteśmy, jedziemy już do domu, to znaczy tam do Gryfic, na naszą placówkę. Jedzie pierwszy. Okazuje się korek. Czemu stoimy, stoimy? Wziął, coś się zagapił czy coś i w stara z tyłu uderzył w burtę. No i cały ten przód atrapę tam pogiął. Ja tam zachodzę, co tam za korek jest? A ten sobie włosy prawie wyrywa. No, takie różne takie przypadki, takie, no chociaż nie wszystko mi się tak naraz przypomina. Na przykład do Ministerstwa Rolnictwa trzeba było podjechać ciężarówką. Ja pamiętam ten ZIŁ wyjątkowo jakiś taki był trochę, bo to był deszcz czy coś taki zachlapany. Tam już takie auta fajne stały. Co miałem po jakiś dokument się zgłosić. No, tam taki portier w mundurze chodził i wszystko wytłumaczył, gdzie i jak mam do jakiegoś iść do pokoju, na które piętro. No, to też tak żem przeżywał, bo sobie myślę, jak tam zajść teraz. No, to wszystko takie w marmurach, te korytarze potężne. No, fajnie, to była ulica Wspólna lub Krucza, zdaje się, bo tam i Ministerstwo Rolnictwa się mieściło i I co tu jeszcze, nie wiem, czy CZ TOR, Centrala Państwowych Ośrodków Maszynowych. No, wojewódzkie to był WZPOM. No, <coughs> wojewódzki.
Ale TOR to chyba technicznej obsługi rolnictwa.
Techniczna obsługi rolnictwa. To było kiedyś tak nazywane techniczny TOR, techniczna obsługa rolnicza. Nie? A później to zmienili już, tą nazwę. No. Tak samo na Świętokrzyskiej w Warszawie też trzeba było gdzieś tam wstąpić do CZKR-u. To jest centralny właśnie, centralny zarząd kółek rolniczych znowu się mieścił. No, tam była cała główny sztab takich na całą Polskę, na cały kraj. Tak samo na CZ-TOR jak był, nie? No, tej biurokracji trochę było w ten czas.
No i do dzisiaj jest.
No, najbardziej mnie co, bo lubiłem latem sobie jeździć. Latem było fajnie. Po pomach, na przykład już przed żniwami, to pamiętam, gdzie niegdzie kombaj już tam wyciągali, bo trzeba było przygotować do żniw w pomach. Bardzo dużo snopowiązałek do remontu było. No wiadomo, że te snopowiązałki jeszcze nie były w prywatnych rękach. Przeważnie to były jeszcze takie w kółka rolnicze, SKR-y. No i to dawali do pomów tam, no, do odpowiedniego przeglądu. Aparat wiążący płótna, to wszystko jak funkcjonowało. Bo wiadomo, jak były żniwa, to już była panika w ten czas, nie wiem, była akcja żniwna, dyżury. Całodobowe nawet były. No dzisiaj się muszę pochwalić, że już Paweł uruchomił już 40, już praktycznie jest skończona. Już można było jeździć, bo zresztą pojechał na próbę na razie, ale dzisiaj jest tak zimno, no zresztą przymrozek jest. No nie sposób bez kabiny, znowu tam jeszcze, tam trzeba było jeszcze trochę porobić koni, pouzupełniać i to tak się mówi, to człowiek zmarzł. No i teraz sam ciekawość to, no. To Paweł jak wystartował, to no, trudno było później dojrzeć, gdzie on tam pojechał. No, ale przyjechał no, zadowolony praktycznie, wszystko jakoś tak funkcjonuje, nawet układ pneumatyczny fajnie, bo powietrze trzyma, nabiło. Ile ci nabiło tam ciśnienia? 5?
5,5 atmosfery chyba.
5 to akurat jest wystarczająco, no.
No to wskaźnik nie jest taki, bo on ma 4 i 6 potem w skale, więc no tak gdzieś koło 5 tam na pewno jest.
Aha, no, no.
No a wiecie, co mi się najbardziej podoba? To chyba z ciężarówek mi zostało. To.
<laughs> Pneumatyka.
No, ale jest dobrze, że utrzymuje się, ciśnieje, że nigdzie nie ucieka, no, bo tam jak najwyżej ucieka, to co, jak przewody są nawet ładnie połączone tymi fibrowymi uszczelkami, to tam znowu może uciekać zaworem hamulcowym nieraz, syczy. No, ale to wszystko jest praktycznie nowe, albo regulator ciśnienia też puszcza, no. Ale u nas na razie jest wszystko ok. Tak, że już 40 i gdzieś za tydzień, jak dobrze pójdzie, zresztą teraz zależy od pogody. No, Paweł teraz jedzie na służbową podróż, to nim przyjedzie, zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo jak będzie zimno bardzo, jakieś śnieżyca, zresztą jak śnieg będzie, to może być, aby nie było za zimno. No, to się jakoś ubierzemy i gdzieś tam pojedziemy trochę w plener i się wszystko trochę pokaże i sami będziecie teraz ciekawi. To gdzieś prawdopodobnie może za tydzień to już będzie. W każdym razie 40 jest już gotowa. No tam jeszcze napisy.
No, prawie gotowa, no jeszcze napisy trzeba zrobić, ale to musi być temperatura, naklejkę ze schematem elektryki, jeszcze co tam zostało, te przewody uporządkować, bo są podłączone wszystkie pod deską rozdzielczą, tylko trzeba je tak ładnie tam wszystko to połapać i przerywacz przymocować, żeby tam nie latał luzem.
Tak. Przewody, no, instalacja jest, no niebawem jeszcze może być, teraz będzie może nagrany jeszcze tak, tylny most z 28, może zwolnice się jeszcze ponagrywa, no silniki do 28, no i Zetor 25, bo sami się dopytujecie, jak będzie teraz remont Zetora 25, wam się pokażę demontaż skrzyni, bo naprawdę tam trzeba trochę, naprawdę, bo tam każda regulacja podkładkami dystansowymi się reguluje. No trochę tak, no naprawdę tam jest trochę już takie bardzo specyficznie. No. No i teraz co jeszcze? Przyczepa na przegląd. Teraz pojedzie już 40 ją zaciągnie. Teraz trzeba będzie jeszcze sprawdzić, jak tam hamulce działają, te siłowniki, czy nie zastanę, bo ona 10 lat stała, no prawdopodobnie w stodole cały czas, no. To tam nie powinno się nic takiego. Ja chociaż tam przesmarowałem te rozpieraki, te wałki tutaj na siłownikach, nie? Rozpieracze szczęk, no to w miarę to się obraca, ale trzeba to właśnie pilnować. No i sprawdzimy światła, no i co, ogumienie jest dobre, burty światła, lampy są,
Luzów nie ma.
no i co? I zarejestruje się i no to już będziemy mieć, można powiedzieć, dwie przyczepy już. No, chociaż jedno przyczepa i ten wóz, ale ten wóz to po prostu to jest jak przyczepa. No. Prawie o takiej samej ładowności. No.
A długością nawet dłuższa paka jest w wozie niż...
Tak, no i masywne, i te piasty ma porządne też ten wóz, także naprawdę można sobie, no, pozwolić nawet, ale u nas i tak ani przyczepa nie będzie przeciążona nigdy, ani ten wóz praktycznie. Nie? Prędzej jakieś rzeczy objętościowe się będzie wozić. No. Teraz te dziki jeszcze zostały nam też tak trochę, no ta skrzynia rozebrana, trochę Paweł tam, jak sami widzicie, tam etapami w sumie, bo inny u nas nie idzie inaczej tak zrobić, żeby dzisiaj zacząć, za tydzień już skończyć. To tak jak się robiło w zakładach na przykład. To jest wszystko takie w wolnej chwili, no. Bo to nie mamy takiej, że to jest warsztat i to od tej godziny do tej musi być to robione. No, robi się tak, jak są części. No, a z częściami wiecie, jak to jest. Czasami czekamy.
No słuchajcie, nic chyba szczęśliwszego nie mogło mnie dzisiaj... O, nawet czapki nie poprawiłem z tego wszystkiego z wrażenia. Wreszcie ruszył. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, bo to telefonem nagrywam, ale to taki spontaniczny wyjazd, bo mieliśmy zrobić tak, że tato miał najpierw pojechać, ale z racji z tego, że jest dzisiaj zimno na minusie, nie chcę taty angażować, że tak powiem, w jazdę kabrioletem. Także tato sobie pojeździ, jak będzie trochę cieplej. Natomiast już też chcieliśmy zrobić próbę, jak to wszystko wyszło. Zawieszenie pięknie pracuje, mięciutko, siedzenie też super zrobione, dzięki Michał.